O panie, się porobiło! A co się porobiło? Czy Gion jest już na zawsze zamknięte? O tym dzisiaj pogadamy. Nie bądź takim turystą. No to zaczynamy. Słuchajcie, 1 kwietnia niektóre z uliczek w Gion, w Hanamachi, w Kyoto będą zamknięte dla zwiedzających, dla turystów. Jest to oficjalne zarządzenie ze względu na coraz częstsze pojawiające się skargi mieszkańców, właścicieli ochaya, czyli herbaciarni, i właścicieli okiya, czyli można powiedzieć domów gejsza. Shido, bo tak nazywają się prywatne uliczki w Gion, które są tak naprawdę terenem prywatnym, które z uprzejmości właścicieli właśnie ochaya i okiya zostały nadane do użytku publicznego. W wielkiej nadziei, że ludzie będą się zachowywać jak ludzie, a nie bydło. Niestety zaczęło się dziać. Zmaga się z turystami, którzy nie respektują lokalnych zasad, przekraczają je maksymalnie i mylą gejsie jako atrakcje turystyczne. Właśnie, to jest ważna rzecz, od której zaczniemy. Proszę Państwa, ja wiem, że dla Państwa kojarzy się Kyoto właśnie z gejsiami. I często osoby, które jadą na wakacje, mają te takie dziwne przeświadczenie, że wtedy cały świat jest na wakacjach z nimi. No tak nie jest. Ja chcę tutaj jeszcze raz powtórzyć, proszę Państwa, gejsia, Maiko i Gejko, one nie są atrakcją turystyczną, to nie są postacie stworzone, aby umilić Wam czas, aby być wizytówką miasta. One są wizytówką naturalnie, one są częścią kultury, ale one nie są atrakcją turystyczną. To znaczy nie zatrzymujemy ich, nie dotykamy ich, nie zaczepiamy. Po prostu dlaczego? Dlatego, że jeśli zobaczycie prawdziwą Maiko albo Gejko, które sobie gdzieś idą, to one najczęściej idą na odzaski. Jeśli są to właśnie tak pięknie ubrane, tak jak Wy je znacie, to znaczy, że idą na odzaski, czyli idą na imprezę, czyli na spotkanie z klientem i one są w pracy. Proszę Państwa, Okiya, tak? Okiya, czyli domy gejsz, to są tak naprawdę firmy, które tworzą Maiko i Gejko, które są pracownicami.
I zobaczenie prawdziwe Maiko i Geiko to jest jak najbardziej gratka i to jest świetne. I powinno to być tylko kwestia oglądania, jak pięknie wygląda, jak pięknie jest umalowany. Maiko paparazzi, czyli paparazzi Maiko, nabierał na sile. I nie tylko to. Najczęściej turyści biegający z aparatami za tymi dziewczynami, po prostu celujący obiektywami w twarz. Nie tylko turyści, którzy zatrzymywali, kiedy ona szła na ozaski, zatrzymywali te kobiety, zaczepiali, zagadywali, ponieważ myśleli, że ona jest, nie wiem, częścią atrakcji turystycznej. Jeszcze raz powtarzam, to nie są atrakcje turystyczne. Ja zresztą robiłam o tym, słuchajcie, cały odcinek 2 lata temu, ale warto to powtórzyć, zwłaszcza że właśnie pandemia się skończyła i wiele z Was również będzie w Kyoto. Więc ja tutaj zaznaczam bardzo ściśle, nie zaczepiamy gejsia. Patrzeć jak najbardziej, ale nie zaczepiać, nie wchodzić w drogę. To nie jest jedyny z problemów, z którymi zmaga się właśnie Gion. Wyrzucanie śmieci, chodzenie środkiem drogi, nieprzestrzeganie zasad, jak właśnie chodzenie i jedzenie, co jest... Nie, nie, nie. W Gion będziecie mieli bardzo dużo kanban, czyli co? Tak, takich, jak to się nazywa, takie płaskie z drewna i tam jest napisane. No kanban. No. Obiektów płaskich z napisanym będziecie mieli dużo i na tych obiektach płaskich z napisanym będzie dużo napisanych japońskich zasad, które są zwykłymi zasadami, niemniej jednak często bardzo, jak widać z doświadczenia, nie praktykowanymi przez turystów. W Gion są tak zwane uliczki Shido, czyli właśnie te prywatne. I niestety bardzo dużo turystów wchodziło w te uliczki. No nie tylko wchodziło, ale wchodziło do Okiya, wchodziło do Ochaja, bez pytania, bez pozwolenia. Osoby, które w ogóle nie respektowały całej tej prywatności. Dlatego to zaczęło przeszkadzać lokalnym mieszkańcom, osobom, które posiadają Okiya i Ochaja, i te skargi napływały. Napływały tak bardzo, że wreszcie władze Kyoto postanowiły zamknąć Takie zamknąć właśnie shido, czyli prywatne uliczki od turystów. I jak to się odbędzie? Będzie to już od 1 kwietnia, czyli uwaga, jeśli planujecie podróż do Japonii, już od 1 kwietnia jest ten zakaz. Będzie on napisany na płaskim drewnianym z napisem. Płaskim drewnianym z napisem. Będzie napisane i po japońsku, i po angielsku, i tam jest cena. Cena kary, którą będziecie musieli zapłacić, jeśli złamiecie te obostrzenie. No właśnie, a kara to jest ichiman. Nie wiem, ile to złotych, tutaj napiszę. I powiem Wam, że to nie jest jedyny problem, który zaczyna narastać właśnie w tej popandemicznym, raczej w popandemicznym świecie, gdzie turystyka znowu rośnie coraz bardziej i tak to napędza keizai, czyli gospodarkę Japonii, PKB rośnie i to jest super i to jest bardzo ważne, aby było coraz więcej turystów, ale jest ciemna strona właśnie tej turystyki, takie, że jest nadturyzm, można tak, wymyśliłam teraz słowo nadturyzm, a mam na myśli to, że jest zbytnia eksploatacja właśnie takich miejsc, przez co zaburza to naturalny rytm danego miejsca. I przez to, że Kyoto jest właśnie takim magnesem na turystów, to ja się nie dziwię, że ci mieszkańcy są wkurzeni. No ale dobra, ale to nie jest jedyny problem, który wypliknął się w Japonii. Kolejnym bardzo takim, no bardzo takim wkurzającym problemem są takie pielgrzymki do miejsc świętych, do takich mek otaku najczęściej. Seichi Junrei, czyli miejsca święte. Jest to taki synonim takich miejsc, które się widzi w jakimś anime, w jakiejś dramie, w jakimś filmie i po prostu wszyscy tam jadą, żeby zrobić sobie zdjęcie. Na przykład chyba najbardziej znanym takim miejscem są te schody z tego anime, jak ono się tam nazywało. Ale ostatnio tutaj się posilę właśnie Kiji. Nie wiem, jak jest Kiji, ale Kiji się posilę. Miam, miam, miam. Posilę się, miam, miam, miam. Maiko-san chi no Makanai-san. So, so, so. I to jest jakaś dorama na Netflixie. Jak widzę, na bazie oczywiście mangi. Tutaj od razu pokażę. O, to tak to wygląda. Nie wiem, może ktoś z Was widział. No i tam jest uszczknięta w jakiejś tam scenie jakaś uliczka właśnie Gion, prywatna. No i tam ludzie teraz też się schodzą. No i ludzie sobie zdjęcia robią. No i takie, Boże kochany, Bożeno. Ale jest jeszcze druga hardkorowa rzecz, która jest w tym Kiji. Kiji.
Mianowicie tutaj Azja de Dai Hit shita anime. Nie jest napisany tytuł, ale jakieś anime, które są bardzo sławne w Azji i ma taką scenę w Kanagawa-ken, w Enoshima. Może ktoś z Państwa rozpozna ten widok z któregoś anime. I tutaj, proszę Państwa, jest tak, że no jak widzicie, ludzie stoją i blokują ruch, bo oni stoją normalnie na drodze przejazdu samochodów i stoją sobie, słuchajcie, na tym Odanhodo, na zebrze. No po prostu nie bądźcie tymi ludźmi, bo nie warto, nie róbcie takich rzeczy. I teraz pytanie na koniec, czy postawienie przykładowo w Gion takiego kolejnego z zakazów na płaskim drewnianym z napisem coś da? Ogólnie rzecz biorąc, to jest raczej dla samych lokalców, żeby czuli się lepiej, ale tak naprawdę nie da się tego tak bardzo mocno kontrolować, bo z jednej strony faktycznie to są turyści, osoby, które przyjeżdżają, zostawiają pieniądze. Druga rzecz, ty nie wiesz, zwłaszcza jeśli to są osoby pochodzenia azjatyckiego, bo niektórzy łatwo poznać, a niektórzy są nawet podobni do Japończyków, no i trudno, i nie wiesz, czy ta osoba jest turystą, czy ta osoba przyjechała tutaj w biznesach, czy ta osoba idzie na odzaski, czy w ogóle o co chodzi, więc taka kontrola przykładowo przez jakichś ochroniarzy, no to raz, że to bardzo dużo by środków finansowych pochłonęło, dwa, że no byłoby no, takim PR-owym też strzałem trochę w kolano. Czy te właśnie płaskie, drewniane z ogłoszeniem coś dadzą? Osobiście uważam, że nie, dlatego że ludzie i tak nie zwracają na to uwagę, bo i tych dużych i małych, płaskich, drewnianych jest nasrane w Gion bardzo dużo, a mimo to ludzie dalej to robią. Więc to jest taka trochę walka z wiatrakami niestety. Niemniej jednak bardzo ważne jest uświadamianie. Same miasto Kyoto ma i właśnie te płaskie drewniane w samym Gion, ma różne plakaty w całej prefekturze z oznaczeniami i po japońsku, i po angielsku. Boże, yokai kitayo! Nie! Wyszedł! Ja siedzę, patrzę, coś mi jakieś, nie, kaonasi!
<laughs> 顔なしでた。マジでビビっちゃった。なんでやねん、なんか声出して。 Zawału dostałam serca. Idź, k***wa, Kaonashi. No, coś mi tak wylazło za framugi, a to kuźwa ten niocianek tanuki. O Jezu. Uff, aż się spociłam w rowie. Dobrze, no i słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, czy to coś da? W jakimś minimalnym procencie na pewno, ale warto też, ja wiem, że to raczej nie jest wideo skierowane do Polaków, bo raczej się dobrze zachowują. Ja jeszcze raz mówię, pokora, oczywiście czytanie tych płaskich drewnianych, stosowanie się do tych płaskich drewnianych z napisem, to jest ważne, pamiętaj. A oni siadali, komainu ni suwatta ne tabako suita. Kurwa, o Jezu, to mnie aż kuźwa, koko ni ne, kokoro ni itayo. Maji de, no nie róbcie tego, nie róbcie tego. Idźcie tam, patrzcie, oglądajcie, uczcie się, róbcie zdjęcia. A, i jeszcze a propos zdjęć, tutaj też bardzo ważne, bo czasami nie można robić zdjęć. Na przykład takim bardzo sławnym obiektem, gdzie nie można robić zdjęć, jest Sanjusangendo. Shitoru?
行きたいな。
Ikitai na, co. Więc załóżmy, tam w ogóle nie można robić zdjęć. Często oczywiście są płaskie, drewniane, które mają tam obrazek, że nie, ale jeśli umiecie japoński albo chcecie, to zawsze się zapytajcie kogoś, ej, czy można, bo czasami chodzi o stojaczki. Albo czasami chodzi tylko o flash, że bez flesza. Więc warto zawsze zapytać. I też jeśli powiedzą, że nie wolno, no to nie róbcie. No i to są, ja wiem, że to są takie oczywistości typu siadasz i siedzisz, ale warto to powtórzyć, bo jak widzicie, te restrykcje dotyczące bardzo sławnych miejsc w Japonii są coraz to zacieśniane. No i co jest szkodą. Pamiętajcie na koniec, szanujcie zasady Japonii, szanujcie Japonię, ona będzie szanować was. I to by było na tyle. Takie są newsy. Od 1 kwietnia właśnie prywatne uliczki w Gion są zamknięte, więc uważajcie na wszelkie oznaczenia, jeśli wybieracie się właśnie w tamte rejony. No i to by było na tyle. Napiszcie mi, co myślicie, co was zaszokowało, co was zdziwiło i widzimy się oczywiście już niebawem. Dakara, jane, matane, bye.